Komisarz Klaudia Traczyk przyjeżdża na jedno z osiedli w Krakowie. Ktoś potrącił 17-latkę i uciekł z miejsca wypadku. Pogotowie właśnie zabiera dziewczynę do szpitala. Na miejscu są jej zrozpaczeni rodzice.
Dobra. Jest, jedziemy.
Ratujcie ją, rozumie pan?
W jakim jest stanie?
Stan jest krytyczny, proszę panią. Gotowe? Masz? Przepraszam. Jedziemy, jedziemy.
Marta, jedziemy za nimi.
Wiesz, samochód mi się za bardzo trzęsą ręce i idź, weź samochód.
Państwo są rodzicami, tak? Czy państwo widzieli, kto potrącił córkę?
Idę po klucze.
Niech pani chwileczkę poczeka.
Byliśmy w domu, mąż usłyszał huk. Wyszedł sprawdzić.
Co tu robiła córka?
Wracała z treningu, mieszkamy tu.
Czyli państwo nie widzieli tego wypadku?
Nie, nie, nie.
Klaudia widzi, że kobieta jest w szoku, dlatego pozwala jej odejść. Technicy badają ślady pozostawione przez samochód.
Mamy trochę szkła. Lakier biały. Musiał wjechać w nią z niezłą prędkością.
No to co, nie zauważył jej? Nie próbował hamować? W ogóle nie ma śladów hamowania.
Nie wiem, może stracił panowanie nad kierownicą? Muszę się temu dokładniej przyjrzeć.
W śledztwie uczestniczy inspektor Bogdan Wilczewski. Razem z Klaudią zastanawiają się, jak mogło dojść do potrącenia nastolatki.
Warunki atmosferyczne były bardzo dobre, widoczność też.
Miała na sobie jaskrawą kurtkę, więc kierowca musiał ją widzieć.
No albo był pijany, albo naćpany.
Tak, dostałam listę od Krzyśka samochodów z takim rozstawem osi kół jak auto sprawcy. Takich modeli jest aż 9, więc trochę tego jest. No i wiemy, że to był kolor biały.
Dzień dobry, szefie. Jak się dzisiaj czujemy? Bardzo miło, Szymon Żegota, nowy śledczy.
Dobra, tak.
Jestem gotowy do nowych zadań, melduję się. Oglądam świetny serial wczoraj.
Dzień dobry. Słuchaj, schowaj się na razie, bo tego, mam papierkową robotę.
Co tak rozmowa?
Bogdan.
Tak?
Mogę prosić?
Oczywiście.
Co on tu jeszcze robi? Miałeś mu podziękować.
Ale Mario, to nie jest takie proste.
No ale zatrudnić go bez mojej wiedzy to już było proste, tak?
Ale to jest świetny chłopak, tylko trzeba dać mu szansę po prostu.
Powiedziałam nie i nie zmienię zdania. Ten dzieciak nie ma za grosz doświadczenia, dobrze o tym wiesz.
No Mario, ale ja nie mogę tak go wywalić, bo prokurator...
Mówiłam ci już. To twoje zmartwienie, jak to załatwisz. Chłopak ma zniknąć. Załatw to. Inaczej my też się pożegnamy, jasne?
Jasne.